Nie przypominam sobie takiego stromego zejścia.
Było strome.
Uważaj, uważaj.
Szliśmy tu kiedyś. Szliśmy tu kiedyś, ale to była zawsze wiosna.
Ale kiepsko. Jest bardzo krótki odcinek, ale bardzo się ciężko schodzi w takich warunkach, więc w sprzęcie niestety.
No. Normalnie już...
Dokładnie, tyle.
Dokumentujcie wszystko, zdjęcia róbcie.
Mam podparcie, podparcie. To sobie pomagać tutaj tym, chodźcie tutaj się łapcie, tymi głazami.
No, punkty zaczepienia, żeby...
Zaczepienia i...
Na Giewont, w Japonka.
Dzisiaj wyjątkowo.
E, u mnie jest śnieg, jest tak, tu jest lodownia.
Ludzie, dziewczyny, nie, bez paniki.
<laughs>